Wiecie, co to jest? To jest mój pierwszy larpowy, drewniany, w pełni niebezpieczny miecz. Mam go już 12 lat i cały czas dobrze mi służy.
No, wygląda prawie jak nowy. Na szczęście teraz na larpach używamy tylko bezpiecznych modeli mieczy, ale jak zrobić, żeby służył wam jak najdłużej, jak ten drewniany przez 12 lat? Otóż dokładnie konserwacja i o tym będzie w dzisiejszym dzienniku pokładowym.
Witaj Flapjack. Dzisiaj porozmawiamy o konserwacji broni, ale zanim może przejdziemy do samej konserwacji, porozmawiajmy może chwilę o tym, jak nie należy użytkować broni larpowej i jakie są tego konsekwencje.
Dokładnie tak. Tu mamy miecz, z którym obsługiwano się bardzo niepoprawnie. I tak, pierwsza zasada. Jeżeli jesteś właścicielem miecza larpowego, pamiętaj o tym, żeby nie robić takich rzeczy. Nie uderzamy tutaj czubkiem miecza, sztychem, nie opieramy się, nie ten.
Nie opieramy się,
To jest bardzo fajna poza rycerska. Wiadomo, znamy to z krzyżaków, że się wbija miecze, a potem wyglądają właśnie miecze w ten sposób, więc nie robimy tego.
a potem
Kolejna sprawa to kwestia,
cięć.
po drugie, nigdy, ale przenigdy nie łapiemy miecza w ten sposób. Wygląda to strasznie lamersko, a po drugie, tak, niby miecz dłuższy, ale to wygląda naprawdę strasznie lamersko, a po drugie niszczy to z kolei końcówkę takiego miecza i
Bo niby miecz dłuższy, która potem wygląda tak, a na końcu najzwyczajniej w świecie odpada.
tak jest. Więc to jest po pierwsze, to są pierwsze, najważniejsze zasady posługiwania się mieczem lateksowym.
Dobrze, w takim razie kiedy należy konserwować naszą broń?
Konserwować powinniśmy broń jak najczęściej, na pewno za każdym razem, kiedy skończymy jej używanie oraz zanim rozpoczniemy używanie. Czyli jak wybieramy się na larpa, przygotowujemy naszą broń, konserwujemy ją, czyścimy. Jak wracamy z larpa, czyścimy ją. Jeżeli jesteśmy na długim larpie i mamy okazję w międzyczasie konserwować naszą broń, no to uważam, że super fajnym klimatem jest to, że wojownik, rycerz, który siedzi w obozie i czyści, a przy okazji o wiele, wiele, wiele bardziej zwiększamy żywotność tego sprzętu.
No dobrze, to jak przechowywać miecz w trakcie gry albo w domu?
Po pierwsze, nigdy nie zostawiajcie tych mieczy na słońcu. Nie przewoźcie ich na tylnej półce samochodu odkrytych, albo nie zostawiajcie w gorącym samochodzie. Gorąco jest wrogiem tego miecza. Jeżeli je przewozimy, nigdy nie kładziemy na nich jakichś innych ciężkich rzeczy, tak? Nie zostawiamy ich w domu pod stertą innego szpeju.
Czyli w aucie po prostu narzucamy na to koc na przykład, tak? I będzie ok.
Na przykład koc, tak, dokładnie. Kładziemy na wierzchu z całego szpeju. Nie kładziemy jednego miecza na drugim mieczu, ponieważ one potrafią się sklejać.
No się sklejają.
Dokładnie tak. I to nie jest To niestety też prowadzi do ich uszkodzenia.
No dobrze, no to w takim razie zobaczmy, jak to powinno wyglądać. Od czego zaczynamy czyszczenie naszej broni?
Czyszczenie i konserwację naszej broni będziemy zaczynali od oczyszczenia jej wilgotną szmatką. Ważne jest, żeby to nie była mokra szmatka, ale wilgotna, tak żebyśmy byli w stanie przy jej pomocy usunąć kurz, pył, jakiś piach, jeżeli się przykleił do naszej broni.
Błoto, tak?
No, wszystkie takie właśnie twarde, jakieś poważniejsze zabrudzenia, tak?
Różne są rzeczy.
Więc tą szmatką sobie je usuwamy.
Dobrze, kiedy już wyczyścimy z tego pierwszego brudu, należy następnie nałożyć środek, tak?
Dokładnie tak.
Mamy trzy środki do konserwacji lateksu. Pierwszy to jest z Freihanda, jest w formie takiego żelu. Drugi z Epic Armory z atomizerem oraz trzeci w formie sprayu, wariant 150 oraz 400 ml.
Tak, te środki się niewiele od siebie różnią. Generalnie różnica jest w formie nakładania, więc spróbujmy może zobaczyć, jak będziemy nakładać te rzeczy.
Produkty z Epic Armory nakładamy bezpośrednio na lateks, tak, czyli te miejsca, gdzie będziemy czyścić.
Jeżeli chodzi o żel, najpierw nakładamy go na naszą tutaj szmatkę, którą będziemy rozprowadzać i ją sobie, tutaj sobie ten żel właśnie na szmatce rozprowadzamy. No i następnie polerujemy, tak? <laughs> To jest jakby kwestia tego, żeby polerować i...
Czyli dokładnie tak, wszystkie takie zagłębienia, jak na przykład mamy tutaj na tarczy, też należy oczyścić.
Dokładnie tak. Wiemy, że zrobiliśmy dobrą robotę, kiedy ta powierzchnia zaczyna robić się taka... Ona jest wilgotna i śliska. Dzięki temu broń jest zabezpieczona. Jeżeli będą w nią szły uderzenia, to będą się ślizgać po tej powierzchni, a nie będą zadawać obrażenia lateksowi. Więc ważne jest to, żebyśmy zrobili to dokładnie. Ważne jest to, żeby ten lateks też miał swoją złapał swoją wilgotność.
Tyle.
I to tyle.
To tyle, co chcieliśmy Wam powiedzieć w dzisiejszym odcinku.
Do zobaczenia, widzimy się już niebawem.